W dzisiejszym odcinku. Ciul tu chodzi?
Potężny internet, no wiecie, rozumiecie.
Wiem.
Nagle ja podejrzany, bo znowu chodzę sam.
Nie chcę, żeby mnie nie tak wywalało podczas gierki.
No to jest po prostu takie idiotyczne ta gra. Tu nie chodzi się ten. I chodzę sam i nie mam potwierdzenia, bo robię taski. Czy to tak trudno stwierdzić? Siema. Dzisiaj wam pokażę dwie gierki, w których można przeanalizować kilka ciekawych zachowań, także mam nadzieję, że wam się spodoba. Bez przedłużenia, zapraszam do odcinka.
Dalej uważasz to, co mi napisałeś, Inter, że tak jest?
Welcome in the crew main team.
Może.
W końcu mi idzie ten statusek za to.
I tak Harry Potter lepszy.
Kurde, Inter, możesz, możecie się zamknąć.
Nie, nie o to mi chodzi. Chodzi mi o to, co mi napisałeś za Gabem.
Wiem, o to też.
Ale możecie się zamknąć. Dziękuję. Muszę zrobić trochę kontentu jak Nexe, ale wkurzające jest to, jak ktoś ten w czasie rundy cały czas gada. Dobra, przynajmniej zrobiłem dwie taski wesołe. Nie zginę znowu jako pierwszy, ale to jest już taktyka. Szczególnie, że chodzę zawsze sam. Dobra. A, w labie mam jeszcze jedno zadanie z fiolkami. Tak, trzeba będzie tu za chwilę przyjść. Dobra. Eee, światła, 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 światła. Idziemy na światła. Eee, czy drzwi są zamknięte? Nie, Agap tu jest. Okej.
E, dobra. E, Boże święty. To wydaje mi się, że to jest Lars.
Bo nie zginął.
A czemu ja?
E, bo ponieważ ktoś z Pixelem, chyba wydaje, wydaje, wydaje mi się, że Lars chodzi...
Ja nawet nie widziałem. No ty z nim poszedłeś na początku rundy.
Nie, tak, ale ktoś z nim schodził do specimena, ja jeszcze zostałem na chwilę w tym.
Człowieku, ale ty wiesz, gdzie ja jestem chociaż?
No, mów.
No właśnie. Ja jestem w komunikacji.
Mów. Mogłeś zdążyć, bo to długo było.
Dobra, ja mam pytanie w ogóle, gdzie Pixel leży?
Ale jakbyś chciał, to mnie potwierdzi i
Pixel leży.
Ej, Ja mam,
fioletowy, i czerwony, i zielony, że byłem po lewej na dole przy O dwa.
Dobra. Dobra, panowie, ja chcę pierw wiedzieć, gdzie jest ciało.
Ciało było, pierwsze ciało było tam na samym środku specimena. I ktoś, wydaje mi się, nie, nie, to nie chyba Lars, bo to wydaje mi się, że to Figowiec właśnie wchodził.
ej, ja mam jeszcze.
Ktoś
Jakbyś nie, jakbyś
Nie,
Ej, ja mam.
nie zgłosił
ja, ja nie
Ja mam
później.
poszedłem na specimena.
o,
Jakbyś,
O, co się stało?
Uuu, kamień wyszedł.
No nie, raz.
jakbyś nie zgłosił później, bo ja widziałem, bo ja byłam teraz w adminowym i widziałem, jak się adminowy, jak się w adminowym ten gaz wy, i jakbyś zgłosił o trzy sekundy później, to bym wiedział, kto to jest, bo widziałem, że pierwszy raz wychodzi z...
ej, ja ma, ja, ej, ja mam, ja mam
O, wywaliło mnie, pokczam.
No.
jedno pytanie.
Eee, to jest...
Ja mam jedno pytanie do grafika, e, bo jak światło zgasło, to my się minęliśmy w ofisie, nie?
Tak, tak.
To czemu nie szedłeś naprawiać światło?
Stwierdziłem, że ktoś inny to naprawi, poszedłem do admina.
No okej.
Znaczy to tak, jed, jestem pewien, że to nie jest Zach, bo Zach był wtedy jeszcze na górze w tym.
A wie ktoś gdzieś leży Inter czy coś?
Nie, jestem, pe- ale jestem pewien, że Pixel został zabity przez Zacha. Wyda- nie pamiętam, albo Lars, albo Figowiec, któryś,
Przez Zacha?
Ja
e, znaczy
Przeze mnie?
ciebie nie widzę.
za, Zach nie zabił Pixela, chodzi o to. Figowiec albo La...
Ja jestem...
A.
Czekajcie, mogę powiedzieć?
Ja jestem w stanie potwierdzić... No, mów.
Albo Figowiec, albo Lars wchodzili razem z Pixelem do specimena. Wydaje mi się, że to był Figowiec.
Nie, ja, ja a gdzie w ogóle jest ciało w specimenie?
W specimenie, tak.
A Figowiec lubi światło gasić.
Ja jestem w stanie potwierdzić fioletowego i zielonego, byli w O dwa. Zresztą ze mną oni pewnie też są w stanie potwierdzić.
Mi się wydaje, że to może być duo Figowiec-Zach i Zach po prostu zabił gdzieś Intera, a Figowiec...
Znaczy, na pewno teraz ja bym wywalił Zacha, bo jest sześć osób, nie wiem ilu jest
Wait, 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 Nero. A co mówiłeś przed chwilą?
Znaczy to tak, jed... jestem pewien, że to nie jest Zach, bo Zach był wtedy jeszcze na górze w tym.
A wie ktoś gdzieś leży Inter czy coś?
w stanie potwierdzić.
Mi się wydaje, że to może być duo Figowiec-Zach i Zach po prostu zabił gdzieś Intera, a Figowiec...
Znaczy, na pewno teraz ja bym wywalił
Damn! Put your glasses back on.
sześć osób, nie wiem ilu jest impostorów.
Ale panowie, panowie, skąd podejrzenia na mnie?
Ja bym, ja, ja bym bardziej Figowca wywalił.
Ale dlaczego mnie w ogóle?
Cze- dobra, powiem wam panowie, jak wyglądała moja...
E, Figowiec dlaczego? Ponieważ jestem pewien, że...
No jakoś nie wiem, bo przed chwilą mówiłeś, że Lars, a Lars ma różowego, ja mam...
E, nie, bo... Nie, pomyliłem się, to byłeś ty. Jest na pewno ktoś, albo Lars, albo ty wchodziłeś do specimena z Pixelem, ale Lars jest tutaj potwierdzony przez inne osoby, że nie wchodził
Co ja się pomyliłem?
A tak jeszcze, a tak czysto teoretycznie jeszcze jedno pytanie na masz jakieś potwierdzenie?
tam. E, miałem Pixela, ponieważ się z nim skanowałem, ale Pixel...
No to...
Ale mówimy o wizualach takich?
Nie, ponieważ było tak, że Pixel się skanował, ja podszedłem, miałem waiting for Pixel i ja się później skanowałem.
A, okej, okej, dobra.
Czyli prawdopodobnie to jest y, dwóch z waszej trójki Figowiec Zach.
Dobra, ja...
Prawdopodobnie.
Ja,
Ja chcę, ja chcę tylko powiedzieć tyle,
Czego Nero oskarża
ja też
że
Figo...
chcę coś powiedzieć.
Czego...
dla mnie jest trochę, dla mnie jest trochę dziwne, że Nero mówi, że ja i zmienia
Mogę?
No bo,
Czekaj, czekaj, czekaj.
dopiero wtedy, no.
Lars, Lars,
No,
przepraszam, Lars, bo
Lars,
dla mnie też podejrzane.
nie...
Lars, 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 Lars.
Lars...
Z czego Nero oskarża dwójkę, więc na pewno by oskarżał jeszcze jednego impostora.
No.
Więc myślę, że to jest duo Figowiec Zach.
Dlaczego oskarżam ciebie, Lars?
Dobra, dla, dlaczego... Aga...
No.
Bo nie, nie jestem pewien, kto wchodził, czy Lars, czy Figowiec.
Znaczy, za, mi chodzi o to, że zmieniłeś oskarżenie dopiero wtedy, jak wiesz, dostałeś dowody, a nie, że
Mhm.
Tak, ponieważ...
ci się przypomniało.
Tak, po, nie, po, dostałem, dos, tak, dostałem dowody, że wy byliście w trójkę, więc...
W czwórkę, ale patrzcie, to wywaliło.
E, je, czwu, czwórkę, więc Zach był na górze w Medbayu, bo się z nim minąłem, a
A.
Tak, byłem w Madmay, robiłem tam fiolki, robiłem
Figowiec nigdzie nie wiadomo gdzie był.
Nie, ja robię...
przełącznik, bo robiłem wcześniej słupek i wcześniej robiłem jeszcze lawę. I jak poszły, jak poszły, jak poszły światła, poszły światła od razu z Medbaya przyszłem w stronę światła, widziałem pod koniec Agaba.
No inaczej. Ja myślę, ja ciągle myślę, że to jest Ja, ja myślę, że to jest duo Zach Figowiec, bo faktycznie jako jedyny podejrzani są Nero Figowiec Zach, z czego Nero oskarża tą dwójkę.
Znaczy, ja bym z pewnością Zacha wyrzucił, I, a reszta to figowy Nero pięćdziesiąt pięćdziesiąt dla mnie.
Ale panowie, skąd macie takie po, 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 ten, podejrzenia?
Właśnie, czemu Zach w ogóle? Tak
Bo
Nie, ja bym
szczerze.
jakby, jakby nie rozumiem,
bardziej Figowca ale nie...
Bo Zach tam przebywał jakby.
czemu na mnie głosujecie, skoro nie macie na mnie nic.
Wiesz, to jest sześć osób, więc trochę unlucky, bo dwie osoby wyszły, wiesz o co chodzi.
Nie wiem.
Ja już myślałem, że remis będzie, nie?
Ja to samo, ale Jezus Maria, dzięki Bogu temu, kto nie zagłosował.
Jak coś jestem zmuszony, niestety już nie, nie dam rady zamykać w Amonga, bo potężny internet, no wiecie, rozumiecie.
O ciul tu chodzi?
Wiem.
Nagle ja podejrzany, bo znowu chodzę sam.
Nie chcę, żeby mnie tak wywalało podczas
No to jest po prostu takie idiotyczne ta gra. Tu nie chodzi się z tym. I chodzę sam i nie mam potwierdzenia, bo robię taski. Czy to tak trudno stwierdzić? Wkurza mnie po prostu coś takiego i to jest figowiec Lars na sto procent, ewentualnie jeszcze Nero, ale kurde, bo znowu jest pięćdziesiąt osób w tym, w, w jednym miejscu i potem się one potwierdzają i tak dalej. Nie, nie.
G G.
Czyli figowie, czy,
G G.
Jak, a kogo ty zabiłeś i kiedy?
Eee, co na dobry początek.
Kogoś wywali.
No nie. O.
Crewmate, dobra.
Kogo wywaliło? Bo było
Maksika.
Lecimy zrobić podstawowe taski agabowe. Pozdrawiam cię, Agab. W tym momencie. Kurde. A. Myślałem, że ta rakietka nie będzie sprawiać mi problemów, ale widzę, że jednak nadal. Mamy słupek. Musimy zrobić. O Jezu, jaki skomplikowany od początku. Ej, po co taki skomplikowane dawali? Nie wiem. Dobra, muszę iść po przełącznik. E, idziemy do laba. Co my w tym labie znajdziemy? To jest dobre pytanie oprócz tego przełącznika. Znajdziemy tatka, który jest zielony i utożsamia się z Agabem. Winkier. Dobra, jak w labie to od razu zrobię sobie fiolki. Na szybko. Pójdziemy naprawić światło. Nie wiem, czy coś mi nie dziabnie, ale w sumie oni poszli już naprawić to światło. To przy okazji pójdę sobie do elektryka, albo pójdę do... Tu mamy jednego tatka. Z paliwkiem, tak? Yy, Okej, sytuacja wyglądała tak, że świat...
Zach zabił właśnie na moich oczach.
Jakie Zach zabił?
Ale, ale
Szłem...
Cisza, cisza, cisza.
Zach, Zach ma mikrofon.
Zach.
Sytuacja wyglądała tak, szłem sobie od y, Medbaya w lewo, szłem zrobić zadanie, chyba to było zadanie z paliwem i w tym momencie widzę, że widzę, kliknij report, ciało jest, y, akurat w tym momencie się przesyła i obok siebie widzę Dwoksza, a jeżeli Dwoks uważa, że ja to zabiłem, to sytuacja jest oczywista, że to jest Dwoks.
Ej, poczekajcie, mam pytanko. Nie, czekajcie, czekajcie, czekajcie. To, to było przy elektryku?
Nie, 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 to było
Przy, przy wejściu do elektryka było ciało. Tatka.
Yy, To powiem tak, ja byłem z Karolem w elektryku, wychodzę i szedłem na prawo, nie wiem, czy mi się coś zbagowało, czy nie, aczkolwiek widziałem, jak stałeś obok Tadka i on jeszcze żył, także mógłby to być...
Nie, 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 nie. Sytuacja wyglądała tak, że szłem sobie od, pra od prawej strony, szłem w stronę elektryka, no bo wtedy zrąbało się światło i, i, i idę sobie na w lewą stronę, żeby tam sprawdzić, czy światło ogarnęli, czy nie. Stwierdzam, że przy okazji, a mam jednego taska koło elektryka, to sobie go zrobię. No i w tym momencie idę, patrzę, jest przycisk report, jest obok Dwoks i jest Tadek, który akurat w tym momencie się przechyla.
No to tam Dwoksza nie widziałem, tylko ciebie widziałem.
No go plecy zabolały, mordo. Nie wiem, no ale no to w takim razie albo Zach, albo Dweks.
Czekaj, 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 czekaj. Ale skoro widzisz przycisk report i Tadek się przychyla, najpierw jest, jest cała animacja, później jest dopiero ten.
Ej, ale wait, jeżeli widziałeś Dweksza, to w którą stronę pobiegł Dweks, że ty go widziałeś?
Dwoks stał praktycznie przy ciele tego. E, Tadka.
Ale on stał w miejscu?
No.
Ja go tam nie widziałem. Widziałem ciebie, widziałem Tadka.
Dziwne, ja go, ja go widziałem.
Dwo- Dwoks, Dwoks, jaki był twój P O V tej akcji?
E, tak, idziemy statkiem i Zachem pod, e, elekt- pod elektryka. Zamknęły się drzwi przy elektryku i Zach zabił Tadka.
Jakie drzwi się zamknęły przy elektryku?
No, jak masz wyjście na zewnątrz i do elektryka. Jakby, czy do, no tych, co nie wiem jak
W sensie, to, to mógłbym ci być w stanie uwierzyć, bo szczerze nie, nie zdążyłem wejść do tego elektryka całkowicie.
Dobra.
Ale...
Ty, ale c- czekaj, Zach, ty mówisz, że dopiero dochodziłeś i zobaczyłeś, jak Dwoksz zabija. Ale Dwoksz mówi, że wszyscy we trójkę żeście szli.
Nie, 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 ja szłem sam.
Jak nie?
Wi ja, ta... Jak nie? No, tak to.
No dobra, no Wiemy, że jeden z nich jest zdrajcą.
Najpierw wyrzucamy jednego, potem drugiego, najpierw Dweksz, później Zach, żeby było bez problemu.
Mm, ja bym tak nie robił, bo to akurat jest taki pussy gameplay trochę.
No.
Zgadza się.
Nie wiem, nie zagłosowałem. Okej.
Chciałem się odnieść do tej sytuacji, bo wydaje mi się, że jest fajna do analizy. Sytuacja wyglądała tak, że zwaliłem w dwóch miejscach, tak mi się przynajmniej wydaje. Punkt pierwszy, jak Dwoks zabił Tadka, to ja powiedziałem, że ciało się przechyla, zamiast powiedzieć, że była animacja, że to jest świeże ciało i się przechyliło już nas jako stare. A powiedziałem, że po prostu się przechyla, co mogło sugerować też, że ja to mogłem zrobić. A, a punkt drugi, faktem było to, że generalnie Tadka mijałem w Bedbayu i miałem o tym powiedzieć, bo już coś tak zacząłem mówić, po czym mówię nie, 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 oj nie. I tutaj był błąd, bo tak jakby miałem argument, ale go nie powiedziałem. A trzecią rzecz jest Smoker w tej sytuacji, ale zobaczycie, co Smoker potem powiedział.
No fajnie.
Pixel, Pixel, pytanie.
Hmm.
Mogę być moderatorem, jeżeli chodzi o dawanie głosu?
Kurde.
Jezu. Nie. Kto ma mikrofon, ten głos.
Ajajaj, a chciałem być taki dobry. Kurde, ale że mu uwierzyli w to, że ten... Animacja była. Bo ciało było świeże. Kurde. No i już od razu pierwsza gierka poszła się... Albo w sumie... Może coś z tego skleję, może zobaczę, jak Dwox zabija kolejnych. No, tu było... Ale przecież na kam kamery, właśnie, nie popatrzyłem. Co konkretnie miałem? Aha, ja mam pliki, nie ten.
Watching all this time slip by. Now I realize, you know I've been waiting, you know I've been waiting, you
Też nie zrobię. Kurde, mogłem powiedzieć, że robiłem zadania w Medbayu. Tego nie przemyślałem szczerze. A kto jest drugi oprócz Dwoksza? Jeżeli to nie jest Dwoks, to ja, ja naprawdę jestem zdziwiony. Bo nie wydaje mi się, żeby... Nie no, na stówę to jest on. Nie broniłby się tak. Tylko jakby nie był impostorem, broniłby się inaczej. O, akurat tu jest, to sobie pooglądamy jego wspaniały gameplay. Dobra, kurde, żeby tylko ta butelka weszła. Nie no, ale ciekawa pierwsza gierka od razu. Ale tylko się tak, tak bardzo się jestem wkurzony na to, że ten, że mnie wyrzucili. Nie. Dobra, to wyrobione. Idziemy zobaczyć, reaktor poszedł. Ciało. O, jest box, okej. Coś tu jest? Nie. Emergency, okej. Ojej! Nie no, to wiadomo, że dwóch jest. Na pewno jest Vox i... Smoker nie jest.
Gdzie było ciało?
No to mów, co masz.
Nie ma ciała, bo to był kol.
A gruby, czemu tak na mnie krzyczysz? Zwłaszcza, że dopiero widziałem, jak wskakujesz do Wenta.
<laughs> A, czyli Kula i Dwox, no.
Kiedy? Chwilę temu. Po chwilę temu mi nawet na ofisie nie było, mordo.
Tak, tyle, że byłem w kamerkach.
E, a, Nie, czekaj, akurat mogę to potwierdzić, że Kula chwilę temu był pod e, tym, pod takim tym switchem.
Kamerki akurat. No to Dwox
Pix, powiem tak, byłem Ale
Pixel to samo może stwierdzić, bo
No,
byłem, daj mi chwilę, daj mi chwilę, daj mi chwilę.
przecież było obok mnie.
Byłem teraz na kamerkach. Gabryśka, odejdź. Byłem na kamerkach, zobaczyłem nagle, że wskakujesz.
Nie było, ja byłem teraz. Byłem teraz...
Były kamery włączone.
Nie, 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 nie chodzi mu teraz, bo on wcześniej był. On wcześniej był, mogę to potwierdzić.
No, wcześniej byłem, patrzę, no to biegnę, na skalę minąłem się z Pixelem. Nawet tak zacząłem chodzić lewo, prawo, zwłaszcza jak zobaczyłem grubego. Biegnę do admina, znaczy no tam nie do admina, tylko no, do ofisa, tylko czekam na reaktor, no to po prostu stanąłem pod stołem i czekałem, aż włączycie reaktor i wtedy dałem tego kola.
Czekałem.
Gruby jest sto procent, jeżeli się okaże, że zagnie, jeżeli po wyrzuceniu grubego to nie będzie koniec gry, to wtedy znaczy, że to jest szczupak. No teraz no widziałem gruby jak jest
Ale dobra, ale jak chwilę temu, the fuck, jakby...
Nie, za- Jakby temu, ja widziałem.
No nie chwilę temu, bo to zajęło z jakieś dwadzieścia sekund
I tak musimy któregoś wyrzucić, nawet jakby Zach
Powiem tak.
Ja bym głosował na Maniego, bo...
nie był.
Też. Szczupak, jak go bronisz, to zaraz ciebie też wrzucimy, bo pewnie Zach nie był, tylko ty jesteś.
No to to jest- to jest- No Bo to, by, to może być...
Czekaj, bo nie, da się cofnąć, bo tak?
<laughs> Pixel to jest gruby, zaufaj, proszę. W sensie to, ja wiem, że to brzmi na takie tysiąc I Q, że najpierw mówię o grubym, jak się
Nie wiem.
Wiem, że, wiem, że jedna osoba jest dziewięćdziesiąt dziewięć procent czysta.
Proszę.
Czyli Mani Winkier albo ja i Dweksz, no prosto.
Nie, nie.
sprawa.
Jak dla mnie Winkier jest czysty, bo widziałem przez ścianę, że poszedł na skana.
Ej. Ale słuchasz grubego, on zeskipował w ostatniej rundzie, jak chodziło o tego, od Weksza albo tego, teraz mówi Mani Winkler, jak było nad Weksza albo Zacha.
Nie zeskipowałem, nie zdążyłem zagłosować, mordo.
No dobrze, ale patrz, mówisz, że Mani Winkler, a było, że Dwoksz i Zach.
Są dwie różne rzeczy.
Dobra, w sensie i tak jakby gra się nie, nie skończy wtedy.
Ale ja nie powiedziałem, że Dwoksz i Zach.
Dobrze, jest.
Przed chwilą to powiedziałeś.
No, a widać.
Zobaczymy, co się stanie.
Znaczy nie powiedziałeś, w sensie powiedziałeś, że Mani, Mani i Winkler.
No to powodzenia.
Powiedziałeś Mani i Winkler.
Ajajaj, czyli dobrze, <laughs> oczywiście dobrze mówiłem, ale niestety... Niestety nie. Dobra, jak to Dwoksz gra, bo w sumie to nie jest jeszcze nie przegrana gierka. Nie jest to przegrana gierka. No właśnie. On tu będzie stał i będzie bronił tego przycisku, jak nie powiem co. Zabiję Winkiera. A jednak nie. Naprawiam reaktor, Winkier zgłosi. Tylko naprawcie ten reaktor. Pixel. Gdzie poszedł Pixel? Gdzie on polazł? A, dobra. Manie go zabija. Tak? Nie zgłosił Winkier Emergency? Zgłosił, dobra.
Dziękuję.
Proszę.
Eee, wątpię, żeby to był Mani, bo Mani by mnie mógł łatwo zabić tutaj.
Mimo szczupak. Mimo szczupak.
Znaczy, cool, cooldown byłby za duży, to bym nawet chyba nie zdążył.
No to plus jeden. Eee, wątpię.
I szczupak i Zach nie był.
Imo Mani.
<laughs>
Imo Mani.
Dobra.
No, trzeba, trzeba było
Kula, ty idiota. Kula,
Tam są kamery? Ja nie wiedziałem, że to są kamery, ja za mało grałem.
Czyli Zach nie był?
Nie byłem, nie byłem.
No wiem, za, za wcześnie włączyłem generatory, wiem, wiem, wiem.
Uwierzyliście Dwokszowi.
Jak
Wiem, wiem, zapomniałem.
Ja też nie głosowałem wtedy.
Znaczy problem był...
Ale
Pro...
Jeśli spodobał Ci się materiał, daj łapkę w górę oraz zasubskrybuj kanał, żeby być na bieżąco. Zapraszam także na moje social media, link w opisie.